Witam, zaprezentuję dzisiaj głębosz. Jest to głębosz firmy Armasz. Jego szerokość robocza to dwa i dwa metra. Masa to sześćset pięćdziesiąt kilogramów. Widzimy tu elementy robocze. Jest to głębosz trzyłapowy. Wyposażony jest również w wał. W tym momencie ustawiony jest z transportu. Regulacja odbywa się za pomocą cięgieł. Z tyłu jest stopka, wieżyczka zaczepowa z belką do szybkiego zaczepiania. Uwagę warto zwrócić na ramę, która jest wytrzymała, masywna. Sprzęt można obejrzeć w miejscowości Białopole przy ulicy Targowej dwa A.